Zobaczcie, bajzel totalny, ale moja sukienka, właśnie mój mąż się śmieje, że wyglądam, jakbym była w jakiejś zasłonie, a ja po prostu tak uwielbiam. No, także taka sytuacja. Hejeczka, kochani, szybka zmiana akcji. Z kontroli na onkologii jadę, słuchajcie, na poprawkę ust. I oby to było, jakby to na Śląsku powiedzieć, oby to było wczoraj. Pamiętam, jak rok temu jechałam właśnie na ten pierwszorazowy zabieg. No, patrzcie, jak ten czas leci. Tak, minął rok, jadę na poprawkę, ponieważ no, chciałabym, żeby jednak ten kolor był bardziej intensywny. On tam troszkę się wyjadł, wyżarł, ale to też myślę, że przede wszystkim dlatego, że ja mam strasznie, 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 że ja mam strasznie, wiecie, strasznie suche usta. Naprawdę. Tak wszystko. Jestem cała wysuszona jak śliwka, jak skwarek. No, także fajnie, bo mam tą poprawkę mam w promocji. Strasznie ciepło w ogóle.
Kurde, bo wczoraj było zimno, ja włączyłam dodatkowy grzejnik, jeszcze wczoraj nie padło ogrzewanie.
No.
Właściwie to chyba dzień wcześniej w nocy. Ja się tu nie umiałam zagrzać.
Mhm. Tak, nagrywam sobie. Jaki kolor mi dajesz? No, ale daję tu czadu. Taki, ale nie będzie taki intensywny, nie, Justynka?
Nie, kochanie, nie.
Ja, widzisz. Ale nie, ja nie mam stresu. Ostatnio miałam stres, teraz już nie mam stresu. Muszę Cię pokazać, nie? Moja Justynka piękna. Namiary na nią. Ja już opowiadałam o tobie w samochodzie, także wszystko wiadomo, wszystko wiadomo. I tyle, już koniec.
Patrz, tak brudno, czekaj, ja ci to wytrę.
I to już będzie dobry kolor.
To będzie wystarczające dla ciebie, kochanie.
Dobra. Nie, ja za mocne, ja już czuję, że za mocne, już mam stresa.
Jeszcze będziesz krzyczeć za chwilę, że za mocno. Szczególnie po to, żeby rozwiązać problemy życiowe, które nas teraz dotykają. I dokopujemy się do historii rodowych przede wszystkim.
Okej, ja już pokazuję Wam tutaj się jeszcze w samochodzie, bo jest światło dzienne, a za czym dojadę do domu, to już może nie być tak jasno. No. Także tak wyglądają usta zaraz po zrobieniu. W zasadzie wyszłam parę minut, paręnaście, bo już kawałek przejechałam i tak mnie naszło, żeby Wam właśnie Pokazać, jak te usta wyglądają, a resztę Wam opowiem wszystko w domu. Chciałam Wam tylko pokazać, bo właśnie pakuję paczki, jak fajnie ktoś zamówił właśnie na walentynki. To jest prezent dla dwóch sióstr. Jedna lubi srebro, druga lubi złoto, bo właśnie mi napisała wiadomości, także jak mnie oglądacie, to tak, to już jest spakowane i taki cytacik wybrałam, ja go bardzo lubię. Kim chcesz być, jeśli nie sobą? Gdzie chcesz być, jeśli nie tutaj? Kiedy chcesz żyć, jeśli nie teraz? Właśnie w tej chwili jesteś, żyjesz, jakie to szczęście. Także zaraz pokażę Wam jeszcze trochę biżuterii. Zobaczcie, jak ładnie to serduszko wygląda. Takie z masy właśnie perłowej, zapinane z przodu. Także super. <clears throat> I do tego, ojej. I do tego na przykład taki szal, też piękny, szary, serduszka, też taki fajny motyw walentynkowy. Wiem, że niektórzy poza wybranką, wybrańcą swojego życia, serca, robią też prezent na przykład przyjaciółce, mamie, więc zobaczcie sobie na stronie u mnie w sklepie. Naprawdę biżuteria jest piękna, jest wyjątkowa, jest dużo srebrnej, złotej, włoskiej biżuterii, jest też stal chirurgiczna, także jeszcze zaraz Wam coś pokażę, tylko mi w gardle aż zaschło. O, dalej walentynkowy <laughs> motyw serduszka, taki podwójny to jest, że tak powiem, wisiorek. Tylko nie pamiętam, czy to jest srebro, czy to jest stal chirurgiczna, zaraz Wam sprawdzę. To wygląda tak, to jest akurat stal chirurgiczna. Powiem Wam, że ciężko odróżnić, to jest naprawdę, wygląda to dosyć, że tak powiem, podobnie. To skrzydełko też mi się strasznie podoba, jak ktoś właśnie lubi serce z takimi czerwonymi kryształkami. Też wygląda tak bardzo, powiem Wam, zjawiskowo. Kolor czerwony, też walentynkowy, żebyśmy tutaj, że tak powiem, w klimacie pozostali. I też srebrna, to jest akurat srebrna biżuteria moneta, także teraz ogólnie hicior najmodniejsza. Też bardzo fajnie, wydaje mi się, wygląda, jak ktoś lubi srebrną biżuterię. I tu jest też hicior, to akurat jest też srebrna, pozłacana, taka podwójna, serce takie dłuższe i taki krótszy przy szyi, także o, wygląda to też bardzo ładnie. Zostajemy dalej w klimacie walentynkowym, serduszkowym. Taki sam jest też misiu, a to jest też mój ulubieniec, takie kryształki z gwiazdkami. Też pięknie to wygląda na szyi, się tak fajnie też mieni, także no, także wpadajcie, bo ja bym tu Wam mogła bardzo, bardzo, bardzo długo pokazywać, bo ja mam tego naprawdę bardzo dużo, no ale nikt nie ma na to czasu. Jeszcze jedno tylko Wam pokażę, bo też go bardzo lubię. Jeszcze ten jest bardzo fajny, to jest taki właśnie na wzór różańca z czarnymi tymi kryształkami. Też taki długi, tutaj trochę Wam srebrnych więcej pokazuję, bo wiem, że mówię, nie każdy lubi złoto, ale też wygląda to pięknie na szyi. On jest akurat taki dłuższy, o, można go było nawet chyba przez głowę założyć. O, także wpadajcie na stronę i obczajajcie.
Boże, po prostu jak cudownie, jak cudownie. Właśnie dzisiaj. Dzisiaj zepsuło mi się ogrzewanie w samochodzie i <laughs> tak jest zimno, jeszcze po całej nocy. Zepsuła mi się drukarka. I co jeszcze mi się zepsuło? Router do Wi-Fi. Po prostu, no. <sighs> Idę. Na dworze w zasadzie jest tak zimno jak w samochodzie, więc... Czy ja idę na mróz? Nie. <laughs> Boziu, Boziu. A ogólnie to chciałam wam te usta pokazać. Te usta pokazać w słońcu. <laughs> Tak wyglądają. To nie jest dzień zabiegu, tylko jest następny dzień. Efekt jest bardzo delikatny. Bardzo. No. Nie wiem, czy nie za bardzo. No, ale co? Ja chciałam właśnie, żeby tak było mega delikatnie i subtelnie. A dlaczego? Już kiedyś to mówiłam wam w filmie, ale powtórzę. Dlatego, że ja miałam swoje usta blade, sine, białe wręcz po prostu. Jeszcze jak było zimno, to mi się zlewały, że tak powiem, ze skórą. I do tego były krzywe, czyli ta część taka była opadnięta. Więc jest to fajna właśnie alternatywa i no ja jestem bardzo zadowolona, chociaż nie wiem, czy troszkę nie będę prosiła Justynkę, żeby mi przyciemniła je. Znaczy w sensie zrobiła je bardziej różowe. Natomiast zobaczcie, to jest taki efekt naturalny, że nawet no nie ma bata, żeby ktoś po prostu zauważył, że coś z tymi ustami jest robione. No. Także ja Wam na przykład makijaż permanentny ust bardzo polecam. Jak się boicie, to się nie bójcie, nie bójcie się. Nic nie boli, naprawdę. Chociaż ja nie wiem, mnie nic nigdy nie boli. Brwi też mnie nie bolą. Niektórzy mówią, że brwi bolą, także może ja po moich operacjach <laughs> i leczeniu to mnie już mało co boli, chociaż nie, bez przesady. No i myślę, że można sobie, wiecie, troszkę, że tak powiem, bo to nie o to chodzi, żeby wyglądały te usta, jakby były pomalowane szminką, tylko właśnie chodzi o taki naturalny efekt troszkę powiększenia. Widzicie, one są minimalnie większe niż normalnie, są takie bardziej po prostu soczyste. A kolory też możecie sobie dobrać, bo są takie brzoskwinkowe, są fajne różowe. No wszystkie jest taka gama kolorystyczna, no wiadomo, ja tam czerwonych nie chciałam, takie właśnie chciałam, po prostu jak swoje naturalne. Jak ogólnie ludzie mają naturalne usta, więc mówię. I ostatnio byłam rok temu i przez rok super się to wszystko utrzymywało, więc ja Wam serdecznie polecam i oczywiście namiary na Justynkę, do Justynki dam Wam pod filmem, jeżeli jesteście ze Śląska, to zawsze możecie zadzwonić, skonsultować się, zapytać, zobaczyć też jej pracę, bo no jest po prostu mega zdolniaszką, robi naprawdę, uważam, cudowną robotę, piękne robi rzeczy, naprawdę z twarzą, z ciałem.
No, także tak, słuchajcie. Lecę jeszcze do apteki po hormony, bo mi się skończyły. Ja to oczywiście muszę zawsze na deadline. Jak już mi się skończy, to dopiero załatwiam receptę, a ja jestem uzależniona już chyba od hormonów. Wydaje mi się, że mój organizm już po prawie 3 latach nie jest w stanie funkcjonować normalnie bez, a już 2 dni nie brałam, no bo oczywiście, jak to ja. I ogólnie przepraszam Was, że ten vlog jest taki łączony, ale no nie udało mi się po prostu nagrać wszystko za jednym razem, żeby to miało ręce i nogi. Też teraz też nie wiem, czy ma ręce i nogi. Jeszcze mnie olśniło, że maseczki nie mam i tak sobie idę. I najlepiej jest to, że jak zobaczyłam dwóch panów ze Straży Miejskiej, to mnie olśniło, że nie mam maseczki i się cofnęłam, a oni tak naprawdę, słuchajcie, stali, bo nie wiem jakim cudem, ale pod szpitalem, czyli tam, gdzie ogólnie teraz pracuję, była kura, no <laughs> więc pilnowali kury. No, ale co ja miałam powiedzieć? Aha, patrzę, jeszcze teraz mnie olśniło, czy nie ma, wiecie, godziny seniorów, ale na szczęście jest za 3 minuty 12, więc zanim dojdę do apteki, to no, to się uda. Na dworze po prostu pizgawicka, ale nie pytajcie, nie pytajcie, nie pytajcie. No, jeszcze skupiłam żelki. Także taka moja słabość życiowa. A Wy macie jakąś słabość? Przyznajcie się, jakąś taką słabość jedzeniową, że są pewne rzeczy, które nie możecie jeść, ale czasami sobie na to pozwalacie, bo czym żeby było życie bez małych, drobnych przyjemności, tak? Sylwia Coelho. <laughs> No, także oj, ciepła ta opaska też jest. No, czekajcie, ogarnę się. Że tak sobie jeszcze sobie, o proszę bardzo, nie koniec, jeszcze sobie kupiłam to. A dupa rośnie po prostu, a dupa rośnie, ale jakoś tak dzisiaj taki mam, no nie wiem, taki, muszę się czymś pocieszyć. <laughs> I stwierdziłam, że to będzie dobre rozwiązanie. No ja nie, no ogólnie staram się nie jeść słodyczy albo rzadko, bo ja jestem tą osobą, która tyje z powietrza. Serio, serio. I jak ja słyszę, że ktoś mówi, że nie ma czegoś takiego jak grube kości, jak tendencja do tycia, jest. Mówię Wam, że jest. I to jest po prostu, to jest fakt, tu nie ma nad czym dyskutować. No, także ja sobie nie mogę pozwolić na przykład, żeby jeść codziennie słodycze, bo bym się turlała, ale czasami tak. Ale wtedy, wiecie, staram się na przykład zjeść lżejszy obiad. Także coś kosztem czegoś, prawda? Zjem sobie słodkie, ale za to na obiad zjem Na przykład coś właśnie, coś takiego warzywnego bardziej. Dobra, nieważne, słuchajcie, kochani, chciałam zakończyć po prostu tego vloga. Mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam to, że był trochę pomieszany, bo czasem no, w jeden dzień jest ciężko nagrać, czasami coś się dzieje, a potem się w ogóle nic nie dzieje, więc, a ja też, wiecie, nie lubię nagrywać tak po prostu, bo nie wiem, bo muszę, bo mam jakieś parcie, mam jakąś presję. Wtedy by mi to nie sprawiało przyjemności. Gdybyście jeszcze mieli jakiekolwiek pytania dotyczące makijażu permanentnego, to możecie pisać do Justynki bezpośrednio, ona na pewno Wam odpowie na wszystkie pytania, doradzi Wam, czy do niej zadzwonić. Możecie też do mnie napisać, jeżeli właśnie chcecie się tam poradzić co do brwi czy do ust. Ja Was tymczasem, kochani, żegnam, całuję mocno, ściskam i życzę Wam oczywiście wszystkiego dobrego. Bądźcie zdrowi.